Państwo Piotrowscy i Wiśniewscy byli sąsiadami przez wiele lat. Jakiś czas temu obie rodziny podjęły decyzję o sprzedaży domu. Jedni postanowili zrobić to samodzielnie, drudzy skorzystali z usług biura Maxon Nieruchomości. Piotrowscy sami zrobili zdjęcia. W tym samym czasie agentka Maxon zatrudniła profesjonalnego fotografa. Doradziła Wiśniewskim, jak zaaranżować wnętrze, aby najlepiej zaprezentować ich dom. Piotrowscy nie wiedzieli, za jaką cenę wystawić dom, więc zniechęcili część kupujących już na wstępie. Agentka Maxon przedstawiła Wiśniewskim raport ze sprzedaży nieruchomości w ich okolicy. Dzięki odpowiedniej cenie oferta od początku wzbudziła zainteresowanie kupujących. Piotrowscy sami zajęli się promowaniem swojego ogłoszenia i opłatami za nie. Agentka zaprezentowała dom Wiśniewskich na stronie Maxon, w mediach społecznościowych oraz na portalach z ogłoszeniami. Przedstawiła go innym pośrednikom i agencjom. Na płocie Wiśniewskich szybko zawisł baner informujący o sprzedaży. Piotrowscy długo nie mogli znaleźć idealnego nabywcy. Musieli też uważać na osoby, które chciały wykorzystać ich niewiedzę i brak doświadczenia. Czekali więc i czekali i czekali. W międzyczasie agentka Maxon odbierała telefony i umawiała kolejne spotkania w domu Wiśniewskich. Dzięki profesjonalnemu doradztwu Wiśniewscy sprzedali swój dom szybko i korzystnie. Nowi sąsiedzi wydają się bardzo mili, ale Piotrowskim nie zostało zbyt wiele czasu na zaprzyjaźnianie się. Sami również powierzyli sprzedaż domu w ręce ekspertów z Maxon Nieruchomości. Sprzedajesz? Wynajmujesz? Zapytaj Maxon.